Wejście do szkoły to jak wejście do losowej gry na Robloxie. Nie wiesz, czy dziś będzie easy mode, czy you died instantly. Pierwsze korytarze to obby na hard mode. Idziesz normalnie, a tu nagle dwieście uczniów biegnie, jakby było po darmowe robuxy. Nauczyciel stoi jak final boss. Ktoś rozlał sok i zrobił z podłogi slippery ice biome. Każdy korytarz to parkour, którego nie chciałeś, ale dostałeś. Dwa. Lekcje. Simulator A F K. Masz siedzieć czterdzieści pięć minut i słuchać? Bro, to jest A F K experience. Tylko nauczyciel nie pozwala ci iść po colę. A oni dalej. Skup się na temacie. Bracie, ja nawet nie widzę tematu. F P S mózgu pięć, trzy, W F, Bed Wars. Tylko bez łóżek i bez szans na przeżycie zbijak. To nie jest gra. To jest P V P Arena. Piłka leci jak fireball i zawsze trafia tę jedną osobę, która nawet nie grała, tylko stała w rogu jak N P C. Nauczyciel. To tylko zabawa. Tak. Dla kogo? Dla tej piłki? Czwartej kartkówki. Random event. Roblox. Sudden boss fight. Szkoła. Niezapowiedziana kartkówka. I wszyscy w klasie robią ten sam wyraz twarzy. Świadomość, że umrzesz, ale nie chcesz panikować przed znajomymi. pięć. Przerwa. Limited time event. Masz dziesięć minut na zjechanie cztery piętra w dół, kupienie drożdżówki, której i tak nie ma, znalezienie znajomych, wepchnięcie się do łazienki i powrót. To nie jest przerwa, to jest speedrun. sześć. Nauczyciele, Web N P C z losowym A I. Nigdy nie wiesz, jaki patch dostało ich zachowanie. Patch jeden przecinek jeden. Miły, wyjaśnia spokojnie. Patch jeden przecinek dwa. Kto szepcze, ten jedynka. Patch jeden przecinek trzy. Pani już ma dość i nie zamierza tego ukrywać. siedem. Domowe zadanie. Daily Quest, który nikogo nie obchodzi Roblox. Claim your daily reward. Szkoła. Zrób zadanie z chemii. Nagroda zero. Ósma podręczniki. Loot, który cię niszczy. Plecak waży czterdzieści kilo. I wygląda, jakbyś zbierał rzadkie itemy, ale wszystkie są szarego tieru. Jak w Sim Inventory Full Simulator. Dziewiąty dzwonek. Jedyny dźwięk, który leczy duszę Roblox. Achievement unlocked. Szkoła no dzwonek. I nagle wszyscy ożywają, jakby dostali buffa plus pięćdziesiąt do energii. Podsumowanie. Szkoła to Roblox, tylko bez Robuxów, bez fajnych skinów, z lagami w mózgu i nie możesz wyjść z gry, bo mama wyłączy Wi-Fi życia.